Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii, czyli gierce, która kto wie, może będzie następnym Margonem. <clears throat> Moi drodzy, jestem teraz w Asgardzie, jest to miasteczko jedno z tego co wiem z bardziej podstawowych i bardziej popularnych tutaj. I jeszcze go nie zwiedziłem, dopiero co się w nim pojawiłem, więc postanowiłem w tym odcinku zwiedzić to razem z wami i zobaczyć, co kryje dla nas Asgard. Moi drodzy, no niestety, ale popełniłem małą gafę standardowo, czyli w sensie w sumie to nie moja wina. Program w jakiś sposób wypiął mi mikrofon i muszę wam dźwięk nagrywać niestety, ale już do obrazu, który mam przed sobą, ponieważ w ogóle nie nagrało mi mikrofonu. Był dobrze wpięty, było wszystko spoko, coś się w programie zblokowało, no trudno. No ale myślę, że nie wyjdzie jakoś gorzej niż wcześniej. Szkoda tylko, bo jestem już po prostu głodny. Przyszedłem prosto z siłowni do was. Jestem głodny i mam ochotę po prostu już coś pójść zjeść. No ale cóż, no wygląda na to, że kolejne 18 minut będę siedział i wam tutaj coś tam gadał. A co to zobaczymy? Moi drodzy, ruszamy na podbój Asgardu, mamy zadanie, musimy znaleźć kapelana Eduardo, ale najpierw sobie zerkniemy troszkę tutaj, czy jesteśmy w stanie co nieco podkraść. Mamy tutaj handlarza jakimiś rupieciami niepotrzebnymi, no niestety nic nas nie zainteresuje. A więc no, ale możemy zawsze mu opchnąć trochę ekwipunku, który dotychczas zdobyłem podczas walki z potworami i tak dalej, i tak dalej. Mam tego całą masę. <clears throat> Więc przyda się na pewno troszkę tego opchnąć. Troszkę z tego jeszcze są, to są itemki, z których już wyrosłem, że tak to ujmę. I co? No, widzę, że już tutaj okienko mi się przepełniło, więcej nie wrzucę, więc muszę sprzedać. Obecnie mam 41 koła i myślę, że no nie jest to dużo, bo tutaj z tego co widziałem, zobaczycie to zresztą niedługo. Jak dojdziemy do kwestii aukcji, no to niestety, ale trzeba będzie troszkę jeszcze dorobić, bo rzeczywiście rynek graczy wygląda mniej więcej tak jak w Margonem, czyli żeby coś znaczyć, to trzeba mieć dużo milionów. No ale my jesteśmy od zera tutaj początkujący i tak dalej, uczymy się wszystkiego dopiero, a więc <clears throat> no, błędy są dozwolone.
Wymienimy sobie przyłbicę. Fajnie mieć rzadkie przedmioty, ale no niestety, ale ten zwykłaczek jest na wyższy poziom i troszeczkę jednak bardziej mi zależy na tej obronie. Chociaż szczerze, nie wiem, czy to kwestia bilansu mocy potworków i tak dalej, ale mam wrażenie, że te potworki albo są bardzo słabe, albo ja jestem bardzo dobry, a jak widzicie, no nie mam jakiegoś szalonego EQ, więc no dziwi mnie trochę, że potworki level czy dwa niższe nawet jednego punktu życia mi nie odbierają. A więc no cóż, no ale dobra. <clears throat> Tutaj podejmuję jakąś ważną życiową decyzję o tym, żeby zachować sobie pasek, znaczy pasek, chyba pasek. To jest albo pasek, albo opaska, albo sam nie wiem co. Więc przekonam się tak naprawdę, jak dobiję ten 18 level. No chyba że mi ktoś da znać, co to za itemek odłożyłem sobie na później w prawym dolnym rogu. Dobra, opchniemy sobie tę kieskę i te bajerki, zawsze to dodatkowe parę K. No i podwoiliśmy, delikatnie nawet ponad podwoiliśmy mój majątek. 80k to chyba dobry początek, miksturek mi nie brakuje, chociaż troszkę ich wykorzystałem ostatnio. Troszkę ich wykorzystałem ze względu na to, że walczyłem z jakimś tam, powiedzmy, z taką piracką elitą. Z rzadkim po prostu mobkiem. A te rzadkie mobki są trochę mocne. No i wtedy z 5 piratów plus piracki rzadki mobek się na mnie rzucili, więc fajnie było, hehe. Dobra, musimy odnaleźć kapelana Eduardo. Eduardo, tak. Tutaj mamy administratora, jednego z kilku tutaj głównych, powiedzmy, twórców gry, który ma właśnie tam najwyższy jakiś status, bo ten złoty status i tak dalej, coś tam zdobywca, to właśnie najwyższy status, jaki można nabyć w tej gierce. Chociaż administracja pewnie byłaby w stanie sobie dać wyższy, ale po co kombinować? Mogą po prostu być najlepszymi, a nie najnajlepszymi i tyle, no. Też można. Dobra, musimy znaleźć handlarkę, która jest tutaj. Dokładnie. I to jest babeczka, która odpowiada za aukcję graczy. Tak wygląda interfejs właśnie tych aukcji. No, różni się wiadomo od Margonemskiego, ale szczerze właśnie jak możecie sobie popatrzeć, to tutaj bardzo podobnie jest kwestia na przykład cen. Fioletowe, czyli te epickie, to są chyba heroiki, jeśli chodzi o odpowiednik z Margonem. Dlaczego odnoszę to ciągle do Margonem? Jeden, trochę to przypomina, dwa, większość ludzi, którzy mnie oglądają i którzy oglądają ten filmik, prawdopodobnie głównie ogląda to ze względu na porównanie z Margonem.
No, więc rzadkie itemki byłyby prawdopodobnie unikatami, epickie prawdopodobnie heroikami. Chyba są jeszcze jakieś legendy legendarne, coś tam, coś tam. Wiem, że jeszcze są chyba artefakty czy coś takiego, ale są to itemki, które jeszcze w grze nie zaistniały. No ale dobra. Minimapka jest dość wygodna. Bardzo, nawet delikatnie wygodniejsza według mnie niż w Margonem. Dobra, ale najpierw tak. Port, Jack. Trzeba zagadać do Jacka dokładnie. I teraz będziemy musieli lecieć do burmistrza. Tak, dobrze mówię? Tak, dokładnie. Posiadłość burmistrza. Porcik. Właśnie, ja tak będę sprawdzał sobie na mapce, jak wyglądają właśnie dane lokacje. Ale tymczasem lecimy znaleźć burmistrza. I okazuje się, że burmistrz mieszka w centrum. Tutaj zaraz po prawej ten budynek, który mi wygląda, słuchajcie, trochę na świątynię. To tak się zastanawiałem. Albo to jest posiadłość burmistrza, który jest bardzo skromnym człowiekiem, więc sobie walnął świątynię, albo to jest jakaś świątynia. No ale no cóż, okazuje się, że burmistrz jest na tyle skromny, że walnął sobie właśnie taką wręcz świątynię w ramach swojej posiadłości. Jak widać, ma sekretarza, ma tam wszystko, wszystko pierdu pierdu, a na górze widać, jak bardzo biednym człowiekiem i skromnym jest burmistrz, czyli ubiera się w szaty królewskie i ma masę, masę złota i pieniędzy na stole, więc cieszy mnie skromność tego burmistrza. Tutaj jesteśmy w sali zebrań, tutaj jest jakieś zebranie z dowódcą straży, więc po kolei będziemy zagadywać sobie kolejne osóbki, żeby dowiedzieć się tutaj wszystkiego tak naprawdę. I to jest dalej zadanie odnajdź się w wielkim mieście, więc próbujemy się odnaleźć. No, my jesteśmy ewidentnie wsiurami z jakiejś wysepki, więc trzeba się doedukować, jak tutaj wszystko działa w dużym mieście. No, moi drodzy, naukowiec nam opowiada właśnie wszystko na ten temat. Mamy 2384 rok. Jest to świat postapokaliptyczny, co mi się bardzo podoba, bo mnie to mega zaskoczyło, że jest to post-apo fantasy, moi drodzy, więc to jest bardzo ciekawe, więc to jest moment, w którym jeśli chcecie, możecie stopować sobie przy każdej tej rozmowie z naukowcem, żeby poczytać co nieco o tym świecie. Ja tutaj nie zatrzymywałem się jakoś szczególnie i nie wdrażałem w to, ze względu na to, że po prostu trwałoby to wieczność, więc stwierdziłem, że ja sobie ogram różne profesje, wszystkie w sumie. Są trzy profki, wojownik, mag i łowca. Ja sobie zamierzam ograć wszystkie profesje. Z każdej możliwe, że coś tam dostaniecie, ale będę zamierzał robić właśnie te questy i wtedy bardziej się wczytywać już poza odcinkami.
Tak to ogólnie mechanikę działania tam wojownika, łowcy, maga myślę, że będę w stanie, jak ogarnę to na dobrym poziomie, będę w stanie wam pokazać. A oto Szynkacz, moi drodzy. Jest to administrator, który nas tutaj przyciągnął. Więc pozdrawiam cię bardzo gorąco, Szynkacz. No i odpaliłem sobie teraz trochę czatu, żeby zobaczyć, czy Szynkacz się odezwie. Ostatecznie, uwaga, spoiler, nie odezwie się. Widocznie po prostu gdzieś tu sobie awczy albo coś. Ewentualnie załatwię jakieś administratorskie sprawy. No ale nie będziemy go zaczepiać. Niech sobie żyje. Tu jest, moi drodzy, skrzyneczka. Chyba ją pominąłem w gadaniu. O, tak. Zaraz do skrzynki wrócę. Statystyki słyszałem gdzieś tam na forum gierki, że warto dawać w wojowniku głównie na atak i stawiać w ogóle na dwurękę i tak dalej. Napisał to jakiś gracz, więc nie powiem wam, że to jest full rel i tak dalej, tak ma być, bo sam jeszcze nie wiem, sam się uczę dopiero wojownika. Ale na razie daję w atak. Tutaj kompletnie nie przeczytałem w questie i to jest mój błąd. Jakby ile złota wrzucić do tej przesyłki do jubilera. Więc żeby nie przesadzić, to wrzuciłem 500 sztuk złota, czyli najwięcej ile się dało, bo po prostu nie chciałem, żeby wyszło, że źle zrobię questa. I potem NPC dalszy i tak dalej, nikt nic nie narzekał, więc chyba było dobrze. Co do skrzynki, żeby ją otworzyć, trzeba mieć 25 poziom, gdzieś tam jeszcze mi się przewinie taka na 20 poziom, albo już przewinęła, nie zwróciłem uwagi, bo ja tu gadam sobie taki swój własny freestyle. Tutaj mamy, moi drodzy, pierścionki, w ogóle biżuterię. I ja to sobie już poza odcineczkiem ogarnę, czy to wymieniać, czy nie na ten 15 poziom. Więc już tam się przekonam w swoim zakresie co do tego. W ogóle, tak już abstrahując od gry, bardzo ładny mam dzisiaj dzień w Poznaniu. Wczoraj też zresztą było świetnie. Od rana świeci słońce i po prostu aż szkoda siedzieć w domu. Mimo że dzisiaj akurat wyjątkowo jest chłodniej, bo jest 6-7 stopni, to naprawdę szedłem w rozpiętym płaszczu z siłowni, bo po prostu było mega ciepło, w pełnym słońcu można się ładnie zgrzać, więc jest super. Jest bajecznie, a ma być jeszcze lepiej, bo ma być teraz... Od jutra chyba temperatura ma rosnąć takie 12-13 plus cały czas, więc to jest mega. Bardzo na to czekałem, bo no, tęskniło mi się już za wiosną, więc teraz może trochę świat rozkwitnie. No i jakoś to będzie, co nie? No przynajmniej wrócę do robienia sesji zdjęciowych, bo już dawno nie robiłem żadnych zdjęć, a w głównej mierze czekałem na jakąś pogodę, bo... Znaczy na jakąś pogodę, po prostu czekałem na pogodę dobrą, bo jakaś pogoda to niestety cały czas jest i jest jakaś taka słaba.
Tutaj by the way w ogóle do administracji bajerek, bo wspomniałem coś o tym, o tej kwestii, tam już na privie wspominałem, że mogę dać znać, jakby były jakieś błędy czy coś. Właśnie to, co widzicie. Jak kliknę gdzieś i mnie gdzieś tam poprowadzi, no to nie jestem w stanie strzałkami potem ruszyć z miejsca, jakby zniwelować tego, że kliknąłem gdzieś myszką, tylko muszę myszką odkliknąć, żeby gdziekolwiek dalej pójść. Więc to jest takie coś, co nie jest to wielki problem, nie jest big deal i tak dalej. Ale jeśli dla twórców gra to rolę i ktoś z twórców nie ogląda w tym momencie, no to coś takiego wyłapałem. Ale tak jak mówię, nie jest to nic przerażającego. By the way, Szynkacz, świetny skin. Bardzo mi się podoba. Też będę musiał sobie zainwestować w jakiś fajny skin, bo przecież nie będę leciał na podstawowym cały czas. Dobra, no i co my tu dalej jeszcze mamy, moi drodzy? A, w ogóle, to chyba wam nie wspomniałem. Ja tu sobie będę robił questik, a wspomnę wam jeszcze na szybko, że zachęcam was bardzo gorąco do założenia konta w gierce, jeśli się podejmiecie grania w Alkatrię, to zachęcam do założenia konta z mojego reflinku, który znajdziecie w opisie filmiku, gdyż na tam chyba 25 poziomie ten reflink da wam bonusy, więc warto. Ja też z tego będę miał bonusik, co nie, jak osiągniecie ten 25 poziom, ale ogólnie no to bardzo gorąco zachęcam, bo dla was ten bonus też będzie, więc jeśli jesteście zainteresowani grą w Alkatrię, zarówno w poprzednim odcinku, jak i w tym, dostajecie w opisie mój reflink i zakładajcie. No i może nam się uda razem pograć kiedyś, co nie? Tu też istnieje system klanów, jakichś tam innych bajerów, więc jak najbardziej tutaj możemy spróbować razem sobie pograć, a gierka jest naprawdę ciekawa. Dobra, co my tu teraz mamy? Musimy pogadać sobie ze zbrojmistrzem, więc idziemy do zbrojmistrza Hegera. Ja to w ogóle oglądam na tak małym obrazku, że ledwo jestem w stanie cokolwiek rozczytać, bo to już jest w programie montażowym. Wrzucam w program montażowy, patrzę, nie ma dźwięku. No kurde mol. No ale dobra. <clears throat> Aham, aham, aham. Gadu, gadu, pierdu, pierdu. I tutaj by the way właśnie jest uzbrojonko, ale wszystko dla łowcy. Jest to garbarz, czyli po prostu gościu, który robi skórzane rzeczy. No a skórzane rzeczy bardziej pasują teoretycznie do łowcy. Chociaż dałoby się na woja podciągnąć coś skórzanego, ale to już z takich naprawdę słabych takich itemków dla początkujących graczy. Więc no cóż, nie ma lekko, there is not lekko.
No, jakoś to leci. Lecimy dalej tutaj. A właśnie, mam tu pytanie do Szynkacza albo do kogoś z administracji, bo mamy tu coś takiego jak wymiana. Jest i handel, i wymiana. I ja tutaj nie będę angażował twojej postaci, bo nie wiem, co tam akurat robisz w tym momencie, kiedy ja to nagrywam, ale bardzo mnie ciekawi, o co chodzi z tą wymianą, bo jest handel. I tak mnie właśnie ciekawi, czy handel tutaj kończy się tym, że zawsze trzeba dać złoto, a wymiana na przykład jest itemek za itemek, czy na czym to polega, więc możesz dać mi znać, jak masz ochotę, a ja w tym momencie szukam sobie tutaj sklepu alchemicznego, moi drodzy. I to będzie tutaj, dokładnie. <clears throat> To będzie tutaj. No i pierwotnie chciałem kończyć w tym sklepie alchemicznym, ale no nie mogłem się powstrzymać, więc pójdziemy do alchemika. Ja tam z nim pogadam, co mam pogadać do questa, a potem pójdziemy jeszcze na dalszą rozmówkę, ale no miałem takie przeczucie, że quest się niby zaraz będzie kończył, ale ciągle się tylko wydłużał, co nie? Tutaj skrzyneczka właśnie na 20 poziom, więc muszę jeszcze trochę poczekać, zanim okradnę alchemika. Mówienie prawdy nie popłaca, bo w ogóle nam questa nie ruszyło. Więc no cóż, nasze serce prawego wojownika niestety musi być skażone, ale sprawdźmy sobie od razu, co ma i jak to na alchemika przystało. Zamiast miksturek mam różdżki. No cóż, ale dobra. Teraz musimy lecieć do Asgardu, wyjść tutaj stąd. Idziemy do Harry'ego, Harry Potta. Harry'ego gdzieś mijaliśmy, więc ja się tutaj będę kręcił, udając, że wiem gdzie. Tymczasem Harry będzie nad nami. Dokładnie. A więc tutaj na Asgardzie w ogóle bardzo dużo tu się dzieje, jeśli chodzi o nazwy i tak dalej. No wiem, że Harry nie bierze się z Harry'ego Pottera czy coś, ale jest Harry, jest Asgard, są jakieś tam podobne do Margonem rzeczy i tak dalej i po prostu wow, to jest takie multiversum mocne, że wow. <clears throat> Zresztą nawet w Margonem istnieje Heros, zły przewodnik, a tutaj w prawym dolnym rogu Asgardu stał dobry przewodnik. Nie wiem, czy wam się gdzieś tam obił o oczy, ale no, ale wow. <laughs> By the way, co do minimapki, bo ją właśnie przed chwilą wyświetliłem. Minimapka według mnie jest tutaj przyjemniejsza niż Margonem. Jest przyjemniejsza, bo jest mniej agresywna, że tak to ujmę, jeśli chodzi o blokowanie ekranu gry i tak dalej, i tak dalej. Bo w Margonem sama minimapka to jest dodatek. Tutaj minimapka to jest ogólnie mapa.
I po prostu mam wrażenie, że tutaj jest troszkę wygodniejsze używanie tego. Ale dobra. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj w dzisiejszym odcinku. Ja już sobie pewnie questa dokończę poza odcinkiem, bo i tak nie będę mógł się powstrzymać. Jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, skomentujcie. Bardzo mnie ciekawi, czy dla Was też będzie to gra, która może przebić Margonem, czy nie. No i zostawcie subskrypcję, bo będzie tego więcej. Na razie wszystkim cześć.